Ach, obiecałem, że pomogę. Nie wiem, na co się pisze, ale dam radę. Tu się okazuje, że tutaj koń będzie biegał po całej hali, będzie skakał przez jakieś pachołki bez żadnej kontroli. Ja mam go pilnować? Dobra. Nie tor wyścigowy będzie dla konia, o tak o. Nie ubiorą jak to płachta na byka i będę przed nim biegać. Idzie te bydle. On ma ogon taki jej długości jak ty. Dobra, póki jesteś na smyczy, to ci mogę to dać. Nie staranuje mnie? Nie. Wolniej.
Dawaj, smaczysz, powiedz.
<laughs>
No, Bitcoin, trzeba muszę sobie schować do kieszeni zapas. No, zostawcie się. To jest po prostu przykład rodzeństwa Doli i w ogóle mojego.
No, ciekawe z jakiej matki.
Weź trzymaj.
<laughs> Co? O coś o matce cię zdenerwowało? Jakieś wąty? Ja ćwiczyłem sztuki walki. Te twoje kopnięcia to... A dobre są te smaczki? U fryzjera był. O. Chyba chciałby kopnąć. A czemu on ma takie jakieś puzzle poukładane na siodło? A tu? Na co? Na nagolenniki jakieś? Czy żeby mu ciepło było? My wrota, żeby szatan nie uciekł. Teraz zostaliśmy tylko my i Bitcoin. Pamiętasz, że Nikola mówiła, że jej kupa została na boksie. Znaczy, przepraszam, na myjce. Ty, ale co ona jadła? <laughs> On chce wyjść, tak? On nie podbiegnie do mnie. Jo pierdziele. A se idę dalej do rogu chyba. O, tu za panią będzie bezpiecznie. O kurde. Ale dymy. Jo. O!
Ej!
Pan gdzie chce iść? O. O. Pięknie. <laughs> On jedzenia już od razu. O! O, i do domu. Nie tędy droga, kolego.
Brawo!
Idziemy się zregenerować, czyli chłodzenie nóg. <laughs> To niezły prysznic. To on tak jak baletnica. Tu.
Woda parzy!
<laughs> Co się patrzysz, to woda. Nie pijesz takiej?
A, tak mi się kopytka błyszczą.
Korprytko?
<laughs> Dupa do oczy, jak będą brudne kopytka, ale przynajmniej przez chwilę
No ale i tak by się utydła. Ale masz irokeza, ty.
Właśnie nie.
Wyglądasz jak wkurzony Chopin.
Chodź,
Ale ma ogon piękny. Ula, ale dupcia. Idzie na wolny. Będzie wolny koń. Dawaj Bitcoin. Redukcja i rura.
i już nie ma.
No on tak.
No jestem zmęczony.
On zmęczony, bo żem skakał, tak?
Musi, wiesz, on teraz idzie się napić, patrz. Bo przecież nie ma picia, nie ma przecież w ogóle poidła w boksie. Patrz,
Ale woda na dworze smakuje inaczej, tak? No pij, ja ci nie przeszkadzam. Mordka. Ale to takie mądre zwierzaki, że one wiedzą, że to tak działa.
woda w boksie nie jest taka dobra.
Że ma pyskiem nacisnąć i se chlipta. Odchodzi w blasku słońca. O, no i mi się pokłonił.
To jest kulturalny koń.
Piegi ma.
Piegi. Nie ma piegi.
Oczywiście, że ma. A nie, to jest ta siateczka, chreczka, no. Siatki, ja jestem zajęty trzymaniem psa. Co czekaj? Konie nie będą czekać. Myśl o kręgosłupie, uginaj nogi jak do Nie tak twój kręgosłup będzie bolał.
No już umiera, no.
No to po co?
Igor, a daj mi spokój, tylko weź drugą siatę i biegusiem.
Daj mi spokój. Ja też.
Jest siano, ale wiesz.
To takie niby śmieszne, pracujesz w stajni i masz tyle siana, a jesteśmy głodni.
A jednak Powiedział, tak mam super szelki, już mnie nie będą hejtować.
<laughs>
<laughs> I co?
Podsumowując, zmęczyłem się, przestraszyłem się milion razy, ale przynajmniej nie było fajnie. Nie no, żartuję. Pomagajcie swoim dziewczynom w stajniach. One tego potrzebują, a tego nie powiedzą. I przy okazji dobry uczynek zrobiony. Także.